Jest twoja.
Widzę. Dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Darek i dzisiaj opowiem Wam, jak w praktyczny, konkretny sposób wykorzystać A I w marketingu i w sprzedaży. Czy dobrze w ogóle słychać, bo tak dziwny pogłos jest. Niżej? A, bliżej. Tak jest ok? Super. Dobrze, pan Oskwarek zaczął ćwiczeniem, ja też zacznę ćwiczeniem, więc żeby Was troszkę zmobilizować, niech podniesie rękę ten, kto przynajmniej raz skorzystał z jakiegoś narzędzia A I w swojej firmie, w swoim biznesie. Są osoby, które nie podniosły ręki i zadają sobie pewnie to pytanie. Babcia wie najlepiej. Właśnie, Tobie jest to potrzebne, drogi przedsiębiorco, tak abyś skupił się na działaniach kreatywnych, działaniach strategicznych, a nie na bieżączce. I dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak nie kręcić się jak ten chomik na karuzeli, tylko jak właśnie wykorzystać A I w marketingu. I skupimy się tutaj na dwóch takich kluczowych obszarach, czyli na planowaniu strategicznym i na tworzeniu kontentu do social media w sposób automatyczny bądź też półautomatyczny, który stworzy Wam zaangażowaną społeczność. To przełoży się na Waszą markę osobistą, na większą grupę odbiorców, a także oczywiście na klientów. I w pierwszej kolejności zrobimy sobie strategię marketingową jednym promptem. Być może jest to najważniejszy prompt, jaki, do, jaki kiedykolwiek widzieliście do tej pory. Można sobie zrobić zdjęcie, na koniec też będzie kod Q R, gdzie wszystkie narzędzia, wszystkie prompty do czatu G P T będą podane. Na czerwono, e, zaznaczyłem te obszary, na które musicie, e, wkleić, musicie opisać, tak? E, najważniejszy jest kontekst. W kontekście opisujecie swoją działalność, swoją markę osobistą, e, swoją firmę, jak długo istniejecie, jakie macie największe problemy w biznesie, e, skąd trafiają do Was klienci, skąd chcielibyście, aby trafiali do Was klienci. Jeśli publikujecie materiały na socialach, gdzie publikujecie, z jaką częstotliwością. E, w polu to mój przykładowy klient wpisujecie, kim jest Twój odbiorca, Twój przykładowy klient. I na koniec mamy produkty. Opisujemy nasze produkty. Czy są to produkty fizyczne, ile kosztują, jeśli są pakiety, to jakie to są pakiety, ile kosztują, tak? I ten prompt ogarnie Wam strategię marketingową w oparciu o trzy bardzo popularne modele marketingowe. Analizę SWOT, model siedem P i S T P. Za chwilę rozwinę, co to jest. I sztuczna inteligencja... O, coś nam nie poszło. I mamy właśnie analizę SWOT. Analizę SWOT, czyli akronim z angielskich słów mocne strony, słabe strony, szanse, zagrożenia. Analiza SWOT pozwoli tak jakby spojrzeć z lotu ptaka na Waszą obecną pozycję strategiczną Waszej firmy, na czynniki zewnętrzne, na czynniki wewnętrzne, które wpływają, e, na Waszą firmę. Tak? Pokażę Wam Chat G P T, sztuczna inteligencja, w jakim momencie tutaj, e, w tym momencie jesteście. I dalej A I przejdzie do anali-, do, przepraszam, modelu siedem P, tak?
siedem P, e, czyli produkt, cena, miejsce, e, promocja, procesy, ludzie, społeczny dowód słuszności. Pokażę Wam konkretne działania w każdym z tych obszarów, tak? Na przykład w produkcie pokażę Wam, co możecie zmienić, na przykład w jaki sposób możecie zrobić pakiety Waszych produktów, jeśli chodzi o cenę, sprawdzi Wasze ceny, porówna z konkurencją, powie Wam, co możecie w tym obszarze zrobić. I trzeci model w tej konwersacji mamy model S T P, czyli segmentacja, targetowanie i pozycjonowanie. Sztuczna inteligencja podzieli Waszych odbiorców na grupy, pokaże najbardziej, e, że tak powiem, grube kąski, czyli w tym targetowaniu pokażę najlepsze grupy odbiorców, a w pozycjonowaniu pokażę Wam, w jaki sposób macie się wyróżnić, w jaki sposób możecie wypozycjonować, uwypuklić, e, swoje przewagi, tak, nad konkurencją. Dalej sztuczna inteligencja zapyta o taktyki. Oczywiście potwierdzacie i macie konkretne kroki praktyczne do wdrożenia praktycznie od razu. Dla mnie tutaj, dla mojej marki osobistej, A I zasugerował mi właśnie storytelling, w jaki sposób mogę właśnie budować emocjonalną, zaangażowaną społeczność, ale także mamy między innymi gotowe kreacje reklamowe pod każdą z grup odbiorców, którą wcześniej A I nam pokazało, tak? Mamy konkretne nawet teksty reklamowe do konkretnej grupy, a także tutaj mamy też strategię content marketingową, mamy konkretne pomysły na, na treści na nasze sociale. I teraz idąc dalej, mamy kolejny prompt i cały czas jesteśmy w tym samym oknie dialogowym z czatem G P T. Tutaj w tym prompcie już nie wypisujemy swojego kontekstu, ponieważ czat G P T już nas zna. Zna naszych odbiorców, zna nasze produkty, e, zna ten kontekst, więc wie już, czym się zajmujemy. I tym promptem stworzy Wam czterdzieści wiralowych pomysłów na treści edukacyjnych, rozrywkowych, inspirujących i empatycznych, czyli takich, które przyciągną Wam idealnych odbiorców, tak? I w ten sposób mamy gotowca. Zobaczcie, mamy czterdzieści pomysłów. I w ten sposób możemy generować sobie nieskończoną ilość pomysłów na kolejne treści, bo wystarczy, że będąc w tej rozmowie z czatem G P T, napiszę na końcu, podaj mi kolejne czterdzieści pomysłów i tak mogę bez końca generować, e, pomysły na treści. Więc mamy te pomysły, tak? I co teraz z tymi pomysłami zrobić? Możemy z nich oczywiście stworzyć treści. Treści zarówno tekstowe, na przykład jako posty na Facebooka, ale także treści w formie wideo, czy to pionowe, czy to poziome, na YouTube, na TikTok. Zaczniemy sobie od, e, postów, e, tekstowych, na przykład na Facebooka. I tutaj mamy da-, e, częściowo darmowe narzędzie, polskie narzędzie, nie jestem jego twórcą, to jest taka polecajka szczera. E, Narzędzie W box ma do-, bardzo dobrą wersję darmową, pozwala tworzyć, e, treści na sociale, treści reklamowe, treści edukacyjne w formie wpisów na blog.
I wystarczy, że właśnie w tym miejscu napiszemy jeden z tych pomysłów, które nam wygenerowała sztuczna inteligencja i wkleimy jeszcze kontekst, tak? Ten kontekst, czyli jak najwięcej informacji o sobie. Pamiętajcie, że im więcej dacie kontekstu, im więcej informacji o sobie, tym lepszy zwrot dostaniecie od sztucznej inteligencji. I mamy w ten sposób właśnie wygenerowany gotowy post, sformatowany z emoji. Też tutaj są takie opcje, gdzie możemy sobie ten post skrócić, jeśli on jest zbyt długi, możemy go wydłużyć, możemy wybrać między innymi właśnie ton, w jakim ma być napisany, czy w przyjaznym, czy w profesjonalnym, czy humorystycznie, tak? Więc mamy w ten sposób treść pisaną. Teraz przechodzimy do treści wideo. Wracamy do naszej rozmowy z czatem G P T, którą zaczęliśmy właśnie strategią marketingową i prosimy o wygenerowanie skryptu i dokładnego tekstu do naszego krótkiego wideo. W tym wypadku napisałem TikTok, tak aby czat G P T wiedział, że chodzi o pionowy, krótki, dynamiczny film, ale oczywiście mając krótki, dynamiczny film możemy go wrzucić jako rolkę na Facebooka, na Instagram, na nasz profil Google Moja Firma, czy jako shortsy na YouTubie. Dajemy też bardzo ważną informację, z czego ma się, z jakich elementów ma się składać ten film, tak? Czyli mamy hook, zaczepka, która skupi uwagę, część główna, czyli część merytoryczna, gdzie dajemy już mięso i call to action, tak? Czyli co chcemy wymusić, znaczy wymusić, do czego chcemy skłonić użytkownika, na przykład do obserwacji czy do odwiedzenia naszej strony typu landing page. I sztuczna inteligencja da nam konkretny tekst takiej właśnie rolki, którą możemy sobie po prostu skopiować, na przykład do jednej z darmowych aplikacji na zasadzie telepromptera, włączyć teleprompter i przeczytać dany tekst i mamy gotowy content, mamy gotowy content, tak? Ale jesteśmy tutaj, aby sztuczna inteligencja harowała za nas, więc jest taka aplikacja, która nazywa się Captions. Jest to najlepsza na dzień dzisiejszy aplikacja, jeśli chodzi o wsparcie przy tworzeniu kontentu wideo pionowego. Captions ma wiele funkcji, w najdroższej swojej wersji cenowej kosztuje około sto dziesięć złotych, ale ta aplikacja jednym kliknięciem myszy zrobi Wam dynamiczne przejścia, zoomowanie, doda dynamiczne napisy w języku polskim. Dla przykładu tutaj jest, to jest moja reklama tejże właśnie konferencji. Wszystkie te, nazwijmy to bajery, zostały zrobione jednym kliknięciem bez żadnej absolutnie edy- edycji. Więc jest to duża, duża oszczędność czasu. Ale jestem tutaj na tej rolce ja. Niektórzy mają problem, żeby, że tak powiem, się wystawić, więc ta aplikacja pozwala na wybranie jednego z gotowych awatarów. Wybierzmy sobie dla przykładu Emily i wkleiłem tam tekst dla branży zupełnie dla mnie obcej, czyli nieruchomości.
Zanim kupisz swoją pierwszą Nieruchomość, musisz znać trzy kluczowe rzeczy, inaczej możesz stracić fortunę.
I Emily piękną polszczyzną
Pierwsza, lokalizacja, czyli pomyśl o szkołach, komunikacji i rozwoju okolicy.
tekst, który wcześniej wygenerował nam A I w czacie G P T.
One
Te sto dziesięć złotych dostajecie ilość kredytów, kredytów, która wystarczy na stworzenie około jednej rolki dziennie, czyli miesięcznie na około trzydzieści. Więc za sto dziesięć złotych macie trzydzieści rolek gotowych, tak?
wreszcie finansowanie.
Ale to nie wszystko. Oprócz takiego awatara możecie stworzyć własny awatar.
Być gotowy na dodatkowe
Aplikacja Captions ma taką właśnie funkcję. Wystarczy właśnie zrobić kilka głupich minek, które ten pan u góry pokazuje, żeby A I zobaczyła, zobaczyło waszą mimikę i taki minutowy tekst, e, przeczytać. Wklejacie oczywiście później ten tekst, który wcześniej pokazałem, jak ChatGPT wam wygeneruje i voilà, macie nawet bez waszego udziału wasz awatar, waszym głosem, waszą mimiką, e, to wszystko opowie, tak? Przechodzimy sobie dalej. Mówiliśmy o pionowych, e, formatach. Ja działam głównie na YouTubie i zawsze będę, że tak powiem, bronił YouTube'a, e, ponieważ jest to medium, które najwięcej mi biznesowo, życiowo dało. I mając te pomysły na treści, oprócz pionowych filmów, wykorzystajcie także YouTube. To jest właśnie prompt, który wygeneruje Wam skrypt do filmu. E, tematy wcześniej Wam podał ChatGPT, dziesięcio-piętnastominutowego w poziomie. Jeśli nagracie taki film poziomy na YouTube, to jest kolejna aplikacja, która nazywa się opus kropka pro. To narzędzie również ma swoją wersję darmową i to narzędzie pozwala skroić, wykroić z waszego dziesięcio-piętnastominutowego filmu krótkie, pionowe, e, właśnie rolki. Doda, doda dynamiczne napisy w języku polskim, bardzo sobie dobrze radzi z językiem polskim. I mniej więcej z takiego dziesięcio-piętnastominutowego filmu na YouTube mniej więcej wykroi Wam osiem dziesięć rolek, z czego tak naprawdę będzie nadawało się dziesięć, tak? Ale prawidłowo znajdzie kontekst, y, w danym filmie, y, z YouTube'a, że jest to, nie, nie jest to wykrojone, że tak powiem, z czapy, tak? Tylko właściwy sens znajduje. Więc mamy tą aplikację Opus Pro. I dlaczego też warto nagrywać na YouTube? Ponieważ YouTube, e, mało, że tak powiem, się mówi o tym, jeśli chodzi o content marketingowy w Polsce. YouTube to nie tylko filmy, które pozycjonują się na YouTubie, ale YouTube i Google to jest ta sama firma. Dlatego jeśli wpisujecie na przykład jakąś frazę w Google'u, to Google na pierwszej stronie oprócz sponsorowanych linków, oprócz linków różnych blogowych, wyświetla także filmy na YouTubie. Więc w łatwy, prosty sposób można wypozycjonować się na pierwszej stronie Google, nagrywając filmy właśnie na YouTube'a. Wystarczy dobrze nagrać, bez żadnego pierdolamento, witania się, proszenia, żebro, lajki. Po prostu jeśli masz film, jak zmienić koło w Passacie, to do piętnastej sekundy już masz pokazać, jak te koło w Passacie się zmienia, tak żeby ludzie obejrzeli, bo Google to widzi. Jeśli widzi, że film trwa pięć minut i użytkownik uciekł po piętnastu sekundach, to znaczy, że ten film jest nie na temat i nie będzie go na pierwszej stronie Google'a. Ale jeśli użytkownik zostanie połowę dłużej, macie darmowe miejsce w wyszukiwarce Google właśnie z filmami na YouTube'a. Jedna trzecia mojego ruchu na moim YouTubie pochodzi właśnie z Google. Wszystkie narzędzia z tej prezentacji znajdziecie właśnie pod tym kodem Q R. Tam też jest link do mojego YouTube'a. No a że mamy prezentację o sprzedaży, nie mogło oczywiście zabraknąć tegoż akcentu. Mogę przewinąć? Wszyscy zrobili sobie? A to proszę bardzo. Jakby ktoś miał jeszcze dodatkowe pytania, ja będę dostępny tutaj oczywiście w kuluarach, na stoisku Daniela, lekcje warte miliony, chętnie porozmawiam. Możemy przejść dalej, czy jeszcze robimy? Możemy? Tak, to dobrze. Słuchajcie, to było kilkanaście minut. Ciężko zmieścić się oczywiście z całą wiedzą marketingową o A I w takiej ilości czasu. Starałem się Wam dać maksymalnie praktyczne, konkretne rzeczy, które możecie wdrożyć praktycznie od zaraz. Więcej na ten temat mam w swoim kursie A I dla biznesu, który trwa pięć godzin i wygenerowany jest kod o treści sprzedaż, dzisiaj do północy ważny. I co ważne, pierwsze trzy osoby, mamy godzinkę jedenastą, tak? Pierwsze trzy osoby dostają tę książeczkę właśnie, której jestem tutaj szczęśliwie współautorem. Kurs dostępny na stronie e akademia kropka online oraz pod tym kodem Q R. Było mi niezmiernie miło, jeśli nie macie nic przeciwko, to zrobiłbym sobie z wami zdjęcie, bo tego sztuczna inteligencja, tego zaangażowania, tej relacji mojej teraz z wami, no nijak i nigdy mi nie wygeneruje, tak? Nie macie nic przeciwko? Super. Macie? To przepraszam. Tak się, tak się składa, że mam akurat telefon. Przypadek. Słuchajcie, i teraz taka mała prośba. Nie, nie musicie wstawać. Czy po prostu się podobało? Dajcie znać. Dziękuję, dziękuję. Szanuję, że poświęciliście mi te kilkanaście minut. Życzę owocnej, miłej konferencji. Trzymajcie się, hej.
Super. Dariusz Pichalski. O, dyplom.
A, dziękuję.
Na pewno, proszę też. Słuchajcie, jeszcze jedną fotkę Darkowi czaśnijcie z mną, z dyplomem. Będziemy bardzo, bardzo wdzięczni. Myślę, że warto było zobaczyć tą prezentację, żebyście wiedzieli, jak korzystać z A I. Także jeszcze raz dziękuję za to wszystko.
A ja tylko nieskromnie powiem, że jednym z testerów pierwszych mojego kursu był Daniel.
Tak, dokładnie.